Opera zaprosiła nas do Lizbony, aby zaprezentować swoje plany na najbliższe miesiące. Norweska firma działa na rynku przeglądarek od 25 lat. Obecnie w jej portfolio są dostępne Opera One, Opera Air, Opera dla graczy, Opera One dla iPhone'ów, Opera dla Androida i Opera Mini. To ta ostatnia jest najbardziej popularna. Przeglądarki Opery korzystają obecnie z silnika Chromium, czyli tego samego, na którym opierają się m.in. Google Chrome i Microsoft Edge. Opera pokazała nam w Lizbonie, jak będzie wyglądała przyszłość przeglądania internetu. Aria oraz Operator to dwa główne elementy realizowanego przez Operę projektu Przeglądanie wspomagane sztuczną inteligencją. Aria to zintegrowany asystent AI w przeglądarce Opera, oparty na technologii OpenAI i Gemini. Aria jest za darmo i teraz jest dostępna nawet w przeglądarce Mini. W Lizbonie Opera pokazała też na żywo działanie swojego rozwiązania o nazwie Operator. Browser Operator to agent AI, który pozwala użytkownikowi opisać, co chce zrobić w języku naturalnym i później sam wykonuje niezbędne zadania. W Lizbonie operator AI zamówił kwiaty w kwiaciarni online oraz pomagał w organizacji wyjazdu rowerowego. Na razie ta technologia działa dosyć wolno i popełnia błędy, ale bez wątpienia niedługo agenci przejmą za nas większość klikania w internetowe formularze.